Oto co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Do Kwon skazany na 4 miesiące więzienia w Czarnogórze za fałszowanie dokumentów. Sąd nakazał również konfiskatę dwóch paszportów kostarykańskich, dwóch paszportów belgijskich i dwóch dowodów osobistych. Coinbase atakuje SEC za brak prostych odpowiedzi. Komentarz giełdy pojawił się po tym, jak SEC poprosiła sąd o więcej czasu na udzielenie odpowiedzi na petycję Coinbase dotyczącej regulacji branży kryptowalut. Hiszpańska giełda kryptowalut Bit2Me zebrała prawie 15 milionów dolarów na ekspansję w Hiszpanii i Ameryce Łacińskiej. Policja i organy nadzoru finansowego z kilku krajów europejskich współpracują z amerykańską giełdą papierów wartościowych i giełd SEC, aby uzyskać więcej informacji na temat Binance. Według Marka Fagela, byłego dyrektora SEC w San Francisco, orzeczenie w sprawie SEC a Ripple może zapaść w przeciągu kilku dni. Według Fagela ugoda nie byłaby precedensem prawnym, jednak uważa, że jest na nią za późno. Bardzo dziękuję wszystkim za subskrybowanie kanału zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Każda subskrypcja, like i komentarz pomaga w rozwoju kanału.